Niemce górą, a z nimi wraz Ruskie. Nihil novi wśród starych druhów. Trzecia droga, co idzie wraz z Tuskiem, pierwszą drogą, drogą komuchów. Znany rytm to ze starą muzyką. Czego się spodziewać po wieprzach? Trzecia droga to droga donikąd. Trzecia noga Bolka już lepsza. Postkomuszy układ tej mafii. Już na starcie czuć posmak klęski. Trzecia noga wie, gdzie ma trafić. Po omacku nie zmyli tej ścieżki. Jak nie dżuma, to jakaś cholera. Taki układ nie warty złotówki. Trzecią nogą Bolek się wspierał, kiedy skakał przez płot z motorówki.